Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam odpowiedzieć na pytanie, które z racji tego, że zajmuję się kadzidłami, sama je wytwarzam i bardzo często mówię o naturalnych kadzidłach w mediach społecznościowych, to takie pytanie dostaję bardzo często. I generalnie zauważyłam, że kiedy zaczynamy dopiero naszą przygodę z smużkami, stożkami, wiązkami kadzidlanymi, generalnie naturalnymi kadzidłami, które możemy gdzieś zebrać też w okolicy samodzielnie, no to jest pytanie, które jako pierwsze nasuwa się, zanim w ogóle przystąpimy do jakiegokolwiek kadzenia i smużenia. To pytanie brzmi, jak tego w ogóle używać? Jak używać kadzideł? Jak stosować kadzidła? Jak kadzić? Jak smużyć? Synonimów jest bardzo dużo, a ja dzisiaj przybliżę Wam cały proces. Mam przed sobą różne rodzaje kadzideł, właśnie w tym celu, żeby pokazać całe możliwe spektrum. Mam też miseczkę, więc zanim przystąpię do tej części, w której opowiem jak, to powiem Wam w czym, bo to jest też bardzo istotna informacja. Ym, kadzidła, niezależnie od tego, czy to będą takie kije smugowe, smużki, zobaczcie, to jest białoporek, po prostu huba, nie, tak zwana, czy to będzie jakaś gałązka, to jest akurat sosna, czy będą to próchna, czy też różnego rodzaju stożki albo żywice, bądź też mieszanki różnych ziół. Palimy w kadzielnicy. Jeżeli nie mamy specjalistycznej kadzielnicy, to żaden problem, wystarczy użyć dowolnej miseczki. Ja mam miseczkę totalnie rozparowaną z jakiegoś zestawu innych miseczek na różne przekąski i to jak najbardziej może być, yy, może być kadzielnica. Kadzielnicą, uwaga, może być również podstawka pod doniczkę, zwłaszcza taka gliniana podstawka. Mhm. Może być też płaska podstawka, tak jak mam pod kwiatkami. Najważniejsze, słuchajcie, w tym wszystkim wypełnić tą miseczkę albo podstawkę czymś, co stworzy nam termoizolację. I to coś to może być albo sól, albo piasek. Z solą jest najłatwiej, bo wystarczy sól kuchenna, może być gruboziarnista, drobnoziarnista, to nie ma żadnego znaczenia. Ja mam akurat pod ręką piasek, więc użyję piasku. W tej miseczce sypiemy mm, co najmniej dwa centymetry, dwucentymetrową warstwę piasku lub soli. Im więcej, tym lepiej. Po co jest ta sól w misce? Czy nie wystarczy po prostu wsadzić tego kadzidła centralnie do miski i podpalić?
Można, wszystko generalnie można, aczkolwiek po co? Um, używamy tej termoizolacji po to, żeby nie przypalić tego czegoś, co jest pod miseczką, bo w momencie, kiedy włożymy do miski naszej kadzidlnicy kadzidło, to ta miseczka się rozgrzeje. I jak się rozgrzeje, to może przypalić spód, to na czym stoi, czy to będzie jakiś drewniany blat, czy to będzie drewniany parapet, cokolwiek na czym stoi i coś, co jest łatwopalne, może przypalić. Więc używamy soli bądź piasku. No i teraz tak, najprostsze kadzidła to są kije smugowe bądź też smużki. Kije smugowe to są takie wiązane w pęki rośliny. W moim przypadku jest to lawenda, która jest dodatkowo jeszcze opatrzona ametystem. I kije smugowe wystarczy potrzymać nad ogniem chwilę, żeby końcóweczka tego kadzidła się podpaliła. Ona czasem faktycznie zajmuje się już, tak wiecie, ogniem, ogniem, a czasem po prostu zaczyna dymić. I jak już zajmie się tym dymem, dymem, zacznie się żarzyć, to już wystarczy do tego, żeby przestać się tak trzymać nad ogniem. Tak? No i widzimy, jak nam się żarzy końcóweczka i zaczyna się wytwarzać dym. W moim przypadku jest to lawenda, ale oczywiście możliwości są nieograniczone. Możemy wybrać się do pobliskiej łąki w sezonie i zebrać rośliny, które akurat kwitną na przykład. Zimą albo w takiej, wiecie, zimowo mm, przedwiosennej porze roku polecam też różnego rodzaju gałązki żywiczne, czyli sosna, świerk. One bardzo, bardzo ładnie, ładno, ładnie pachną. No i jak już sobie podpalimy tą końcóweczkę, no to kładziemy sobie w tej miseczce z, um, z piaskiem bądź solą i tak nam się, tak nam się pali, tak nam się kurzy, dymi i kadzi. I teraz zwróć uwagę, że aby zgasić takie kadzidło, wystarczy zanurzyć końcówkę w piasku bądź soli. Potem otrzepać i można używać ponownie. I dzięki temu mamy kadzidło już zgaszone. W dokładnie taki sam sposób podpalamy smużki, czyli coś, co nie jest już wiązanką różnego rodzaju roślin, tak? Tak jak tutaj są z, związane sznurkiem, tylko są pojedyncze jakieś rośliny bądź części roślin albo mm, nawet części, części drewna, <laughs> części drzewa, e, też rośliny. Ale chodzi mi o próchno na przykład. W ogóle bardzo Wam polecam e, kadzenie próchnem. Daje niesamowicie piękny zapach. Taki słodkawy, delikatny i Ale taki bardzo, bardzo charakterystyczny. Próchno tak samo podpalamy nad ogniem. To może być świeca, to może być um, zapalniczka, zapałki. Podpalamy, gasimy i czekamy, aż się dy- zacznie dymić. Mm, bardzo łatwy, ładny zapach i łatwe kadzidło do znalezienia, do kadzenia, do podpalenia, do uszycia po prostu. I tak samo, jeżeli czujemy, że nam absolutnie już wystarczy tego kadzenia, to zanurzamy końcówkę kadzidła w piasku albo soli i koniec kadzenia. I dokładnie tak samo postępujemy z innymi tego rodzaju smużkami. Czy to sosna, czy to białoporek, huba tak zwana, czy też różnego rodzaju gałązki. Mam tutaj jałowiec akurat. Też można sobie podpalić. To jest pojedyncze kadzidło, prawda? No. <laughs> Też można sobie podpalić po prostu centralnie nad ogniem i położyć w kadzilnicy. Troszkę inaczej sprawa wygląda, kiedy korzystamy z mieszanek ziołowych um, albo z um, żywic bądź stożków. Więc ja je zostawię jeszcze na chwilkę, a opowiem Wam o stożku, który jest samopalny. Niektóre stożkowe kadzidła, stożkowe kadzidła to są um, ziołowe kadzidła, które zostały, które to zioła zostały rozdrobnione i rozdrobnione na proszek i um, sklejone, e, uformowane w taki stożek, potem wysuszone, no i mamy właśnie taki suchy stożek. One zawierają w sobie bardzo często różnego rodzaju kory, żeby się samodzielnie paliły. I takie samopalne stożki również wystarczy podtrzymać chwilę nad ogniem, poczekać, aż kadzidło zajmie się ogniem, czyli nie zacznie dymić po prostu, tylko faktycznie podpali się i, i zajmie ogniem. O, i tu widzimy już, że zaczął, zaczęło się palić, więc jak już zacznie się palić, wtedy zdmuchujemy ogień i sam stożek stawiamy w kadzielnicy, w piasku albo w soli, zanurzając to, to, to dno naszego stożka. I ten stożek nam się pali. I tak samo, jak chcemy go zgasić, to wystarczy przez chwilę podziugać tą końcóweczkę w piasek i nam przestał się palić. Natomiast są takie stożki, które nie są samopalne, które nie zawierają w sobie tyle kory albo um, specjalnego takiego zioła um, z Dalekiego <laughs> Wschodu, które e, samo w sobie jest składnikiem kadzideł właśnie takich samopalnych. E, więc jeżeli nie zawierają czegoś takiego nasze stożki, e, no to one wymagają, słuchajcie, węgielka.
Węgielka trybulażowego, które to węgielek często nazywam również węgielkiem do sziszy, bo faktycznie w takich miejscach można te węgielki znaleźć. I te węgielki, słuchajcie, żeby jeden stożek spalić, to wystarczy nam ćwiartka węgielka, ćwiartka albo jedna trzecia. I ćwiartka albo jedną trzecią, to ja akurat mam połówkę, ale to jakby jeszcze potrzebuję do eksperymentu, więc podpalę połówkę. Tą połówkę, słuchajcie, trzymamy nad ogniem, nad świecą albo nad um, zapalniczką, zapałką. Jak podpalimy końcówkę, to najlepiej z tym węgielkiem wyjść na zewnątrz, na balkon, albo otworzyć okno i wystawić te szczypce z węgielkiem za okno, żeby dosyć specyficzny zapach, mm, nie wiem, czy benzyny, czy innego jakiegoś paliwa, którym nasączony jest ten, ten węgielek, żeby on się ulotnił poza domem, żeby nie było w domu czuć tego specyficznego zapachu. Więc jak już wystawimy za okno, podpalimy, czekamy, aż nam się cały ten węgielek um, przepali, skończą nam się takie iskry tutaj. Jakby zresztą zobaczycie, jak podpalicie węgielek, to takie iskry zaczynają nam iść. I jak już wszystkie przejdą, już węgielek się cały przepali i zaczyna się robić taki, wiecie, na czerwono, no to już możemy wnieść go z powrotem do domu. Jak wnosimy go do domu, to kładziemy w miseczce na soli lub na węglu, na piasku i na ten gorący węgiel stawiamy nasz stożek. Chwilkę czekamy, aż spód tego kadzidła się podpali, ale on też nie podpali się, wiecie, żywym ogniem, on po prostu zacznie się żarzyć. I jak zacznie się żarzyć, jak przejmie ten żar od węgla, to um, zacznie pachnieć i zacznie dymić. Zobaczymy taką e, smużkę dymu. Dokładnie w taki sam sposób możemy palić e, żywicę. I e, tu akurat mam żywicę, którą przywiozłam z Krety i jedną żywicę olibanum, więc mogę sobie położyć, na przykład też zobaczycie. Wystarczy po prostu taką żywicę położyć na węgielku i już widać smużkę, jak się pali. I to tyle, jakby cała, cała filozofia palenia żywicy. Ale w dokładnie taki sam sposób możemy też zapalić naszą rodzimą żywicę. Spróbujcie, w ogóle zachęcam Was do tego. Naszą rodzimą żywicę, czyli na przykład bursztyn albo na przykład żywicę sosnową. Jak zimą udacie się na spacer, zobaczycie na ścięciach sosny takie zastygnięte krople żywicy. To można delikatnie je zebrać i i użyć albo do jakiejś maści, mazidła, bądź też właśnie jako kadzidła samodzielnego albo mieszanki kadzidlanej. No i proszę bardzo, to nam się pali mastyks, czyli właśnie e, żywica taka mm, grecka. No i już się, już się przepala. I słuchajcie, przy użyciu węgielka możemy również palić mieszanki kadzideł. Mieszanki kadzideł, mieszanki ziół, mieszanki ziół z żywicami. Tu akurat mam zestaw różnych kadzideł, różnych ziół korzennych. Jest korzeń arcydzięgla, korzeń omanu, jest korzeń mniszka. To są, to są części roślin, które bardzo fajnie, które bardzo fajnie się palą, jak są wyschnięte dobrze, dobrze wysuszone i dają też niesamowity aromat. Także jak macie gdzieś możliwość nakopania korzeni, to polecam. No i teraz zobaczcie, mieszanki kadzideł również palimy na węgielku, no bo inaczej nam się nie spalą w żaden sposób. I e, już tylko oczyść, oczyszczę z tej żywicy, która tu była. I żeby zapalić taką mieszankę, tak, to bierzemy, no powiedzmy taki mały kopczyk i kładziemy na rozżarzonym węgielku. I te ziółka zaczynają nam się palić. Czujemy już aromat. I wiecie, tak naprawdę nie potrzebujemy dużej ilości tych kadzideł, bo taki kopczyk, taki wiecie, mały kopczyk z końcóweczki łyżeczki absolutnie wystarczy do tego, żeby mm, zaromatyzować pomieszczenie, żeby poczuć zapach tego kadzidła. No i przy okazji się zupełnie nie swajczyć tym, <laughs> tym, tym aromatem. Więc w razie potrzeby oczywiście możemy dołożyć sobie jeszcze jeden taki kopczyk, ale moja praktyka pokazuje, że absolutnie wystarczy jeden, żeby rozeszło się na całą przestrzeń. I najważniejsza rzecz, słuchajcie, w kategoriach B H P kadzenia. Już wiecie w jaki sposób, już wiecie w czym, ale najważniejsza rzecz. Po tym, jak zapalicie kadzidło w mieszkaniu, otwórzcie okna i przewietrzcie pomieszczenie.
Dawniej się mówiło, że podczas kadzenia należy otwierać okna i drzwi po to, żeby wygonić to wszystko, co oczyszczamy, bo oczyszczało się od złego czegoś. Więc żeby to wszystko poszło, to otwieramy drzwi i okna. Ale jest w tym bardzo racjonalna podstawa. Żeby nie siedzieć w tym dymie, żeby nie wdychać tego dymu, żeby się nim nie sztachać centralnie, to otwórzmy okna, może niekoniecznie drzwi, ale wystarczy okna um, i przewietrzmy po kadzeniu, żeby, żeby to po prostu nie, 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 nie wdychać tego dymu. Tak. Zdrowotnie rzecz biorąc. A aromat, on i tak pozostanie w domu. Bez obaw. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania odnośnie kadzideł, kadzenia, rodzaju kadzideł, magii roślin, znaczenia symboliki roślin, to zachęcam do zadawania pytań, do zostawiania tych pytań w komentarzu i ja mam sporo też tekstów na swoim blogu odnośnie roślin w kulturze ludowej. Mam też sporo nagrań o tym, dlaczego warto palić kadzidła i jakie są rodzaje kadzideł. Jest nawet specjalne nagranie na temat tego, czego nie wiesz o kadzidłach naturalnych, więc w razie możliwości będę Wam też linkować. A tymczasem bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że to nagranie wyjaśniło wiele. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa, pa!